Cześć! Dzisiaj znajdujemy się w zielonej części Białołęki przy ulicy Skarbka z Gór na osiedlu Orko. Mam do zaoferowania trzypokojowe, duże mieszkanie z komórką i garażem. Zapraszam do środka. Mieszkanie o powierzchni prawie 82 m2 jest narożne, widne, ciepłe oraz bardzo ładnie urządzone. Centralną częścią mieszkania jest duży salon połączony z otwartą, widną kuchnią o łącznej powierzchni prawie 37 m2. Z salonu mamy wyjście na duży balkon o powierzchni 10 m2. Następnie przechodzimy do ustawnej 13-metrowej sypialni. Kolejnym pomieszczeniem jest również ustawna 12-metrowa sypialnia z wyjściem na loggię ponad 3-metrową. W mieszkaniu znajduje się przestronna łazienka 6-metrowa z dużą wanną oraz oddzielne WC, które pełni również funkcję pralni. W korytarzu mamy dużą szafę wnękową w zabudowie. Mieszkanie, jak również osiedle, jest oazą ciszy i spokoju. Idealnie sprawdzi się dla rodziny z dziećmi, jak również dla osób starszych i niepełnosprawnych. Jest jednym z najciekawszych w tym rejonie. Mam nadzieję, że zainteresowała Cię ta oferta. Koniecznie zadzwoń, zapraszam na prezentację.